Witajcie, moi drodzy. Nie wiem, czy trąbią o tym już w mediach, ale w najbliższym czasie praca w szkołach bardzo mocno się zmieni. Wyszły rozporządzenia, czy też rozporządzenie, które określają, jak ta praca teraz w szkołach powinna wyglądać. Dla niektórych, którzy dotychczas jeszcze niewiele robili w zakresie pracy online, czy też takiej zdalnej, te zmiany będą ogromne. Dla nas, którzy już pracujemy tam półtora tygodnia w ten sposób, będą pewne zmiany, ale nie jakieś wielkie. O co chodzi? Nasza praca w najbliższym czasie będzie wyglądała podobnie jak dotychczas. Nadal będą filmiki, które będę publikować na YouTubie. Nadal będę dawać Wam zadania do pracy w domu, żebyście samodzielnie te zadania rozwiązywali i potem mi te zadania przesyłali. Natomiast zgodnie z prawem, które się teraz pojawiło, skądinąd słusznie, obowiązkowe stają się jeszcze zajęcia twarzą w twarz, na żywo. Według mnie, no, przy takiej młodzieży, z jaką, przy takiej młodzieży, jaką wy jesteście, którzy pracują bardzo dużo samodzielnie i mają tą świadomość, jak nauka jest ważna, to niekoniecznie to jest istotne, niekoniecznie ta forma przyniesie jakieś wielkie zyski, natomiast jestem świadom, że jeżeli ktoś sobie radzi słabiej albo, albo trudno mu jest pracować samemu, no to ta forma będzie, jest jak najbardziej wskazana i z pewnością mu to pomoże. Więc jak będą odbywały się te nasze zajęcia? Otóż w większości macie fizykę rozszerzoną, która oznacza cztery godziny, trzy cztery godziny tygodniowo zajęć, a to oznacza, że musimy mieć co najmniej dwie godziny zajęć w tygodniu takich, takich online, twarzą w twarz. I do tego będziemy używali programu Google Meet. Natomiast tak jak dotychczas używaliśmy do naszej komunikacji takiej, żebym ja Wam udostępniał filmy bądź też inne materiały, będziemy dalej używali Google Classroom. Nie wiem, czy mieliście kontakt już z tymi aplikacjami.
Może tak, może niektórzy z Was znają inne sposoby komunikacji, lepsze niż Google Meet, coś w rodzaju Skype'a, tylko że no jakieś inne. Natomiast ja zdecydowałem się właśnie na te, ponieważ jest mi z nich korzystać najwygodniej. Mam skrzynkę służbową Google, a to skutkuje tym, że mam od razu dysk Google, na który mogę wrzucać materiały dla Was. Mogę z Wami się spotkać twarzą w twarz jednym czy dwoma kliknięciami przy użyciu Google Meet i mogę wrzucić Wam jakieś materiały, teksty, bądź też zadać Wam zadanie przy użyciu Google Classroom. Wszystko mam, wszystko mam w jednym miejscu, więc i dlatego mi jest łatwiej i mam nadzieję, że również Wam to podejście, ta ścieżka sprawę ułatwi, a przynajmniej nie skomplikuje. Jak pewnie się dowiecie wkrótce ze strony szkolnej, forma pracy waszej, pracy zdalnej będzie wyglądała właśnie w ten sposób, że w ciągu każdego dnia będziecie mieli maksymalnie cztery spotkania twarzą w twarz z nauczycielem. To będzie mniej więcej, ostatecznie wyjdzie tak, że pewnie będziecie mieli tych spotkań twarzą w twarz w ciągu tygodnia połowę tych godzin, które no mielibyście normalnie, a reszta to będzie praca samodzielna albo zaznajamianie się z treściami przesłanymi przez nauczyciela. Każdy z Was dostanie plan, kiedy będziecie mieli te lekcje twarzą w twarz z nauczycielem. Maksymalnie cztery w ciągu, w ciągu dnia i będziecie musieli sobie tak zaplanować dzień, żeby, na tych, żeby w tych spotkaniach brać udział. Zmiana też jest bardzo ważna. Dla większości z Was niewiele to wniesie, natomiast dla tych, którzy dotychczas się obijali, to zmiany są takie, że ja już jestem, że ja już mogę egzekwować od Was pracę i stawiać za to oceny. Dlatego też ci, którzy dotychczas przysłali mi wszystkie zadania domowe, oni są w tym momencie na czysto, natomiast ci, którzy dotychczas nie zaznajomili się z materiałami, które udostępniłem, które przesłałem i nie przesłali mi zadań domowych, to mają na przesłanie tych wszystkich zadań domowych, za, na uzupełnienie zaległości tydzień. Nie każę robić tego od razu, ale zważywszy na to, że przez ostatnie półtora tygodnia mieliście obowiązek kontaktować się ze mną, zaznajamiać się z tymi materiałami, niekoniecznie obowiązek, żeby, żeby mi przesyłać, przesyłać zadania domowe, to teraz taki obowiązek jest, więc żebyście mieli czas to uzupełnić, macie czas do końca tygodnia. Jak już powiedziałem, praca na bieżąco przynosi znacznie większe efekty i teraz nie będzie takiego pośpiechu. Z tym, że teraz będziemy mieli jeszcze spotkania twarzą w twarz i nie wtedy, kiedy będzie potrzeba, tylko jest narzucona liczba godzin, jest związane również to, że no niestety będę mieć mniej czasu na pracę, którą wykorzystywa-, którą wykonywałem dotychczas, tworząc filmiki. Dotychczas było tak, że wstawałem rano, o ósmej zaczynałem nagrywać, potem to montowałem, znowu nagrywałem, wrzucałem, udostępniałem, sprawdzałem, sprawdzałem w międzyczasie wasze wyniki pracy. O szesnastej to kończyłem i potem jeszcze do wieczora co jakiś czas sprawdzałem wasze, wasze odpowiedzi, wasze rozwiązania zadań. Teraz będę mieć codziennie tak jeszcze ze trzy spotkania twarzą w twarz i to będzie oznaczało, że, że będzie nam szło niekoniecznie gorzej, ale będzie szło wolniej. Teraz tego czasu będę mieć mniej. Zastanawiam się, kosztem czego by to zrobić i myślę, że na pewno nie kosztem nowego materiału, może kosztem jakiegoś rozwiązania zadań. No to też niezbyt, no bo jakieś zadania wspólnie bym chciał, żebyśmy rozwiązali. Dlatego też wydaje mi się, że taką opcją najbardziej korzystną albo opcją, w której najmniej stracimy z tego, cośmy realizowali dotychczas, będzie, jeżeli okroimy dotychczas publikowane filmy o filmy, gdzie rozwiązuję zadania domowe i tłumaczę, tłumaczę, co często było źle, i zamiast publikowania tych filmów zrobimy te nasze spotkania przy użyciu Google Meet. Będziecie mieli wtedy dodatkową możliwość zadawania pytań, wyjaśniania niejasności. Natomiast, natomiast ja nie będę musiał zwiększać zakresu swojej pracy ponad to osiem dziesięć godzin pracy dziennie, którą wykonywałem dotychczas w tych utrudnionych warunkach. To tyle, jeżeli chodzi o organizację naszych zajęć, o to, co będzie nowe.
Jeżeli mielibyście jakieś sugestie, ślijcie proszę. Dla, dla nas wszystkich jest to nowa sytuacja, więc różne pomysły, choćby najbardziej szalone, mogą się okazać, okazać dobrymi rozwiązaniami. Pozdrawiam i do zobaczenia przy najbliższej okazji.